Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o Tadeuszu Kościuszce na czele powstania. Czego dowiemy się na tej lekcji? Poznamy postać Tadeusza Kościuszki, dowiemy się, kiedy i dlaczego uchwalono Konstytucję 3 maja, poznamy okoliczności kolejnych rozbiorów Polski, poznamy też przebieg i skutki powstania kościuszkowskiego. I zaczynamy od kryzysu Rzeczpospolitej. Wiek XVIII, pomimo rozwoju kultury polskiej, to okres stopniowego upadku Rzeczpospolitej. Kraj był wyniszczony wojnami prowadzonymi w poprzednim stuleciu, brakowało reform, które mogłyby usprawnić funkcjonowanie państwa. Tymczasem sąsiadujące z Rzeczpospolitą Austria, Rosja i Prusy rosły w siłę. Posiadały silne armie i wykorzystywały słabość Polski, aby wpływać na jej sprawy wewnętrzne. Reformy, które przeprowadził król Stanisław August, nie mogły zatrzymać kryzysu kraju. Rosja, Austria i Prusy zagarnęły część ziem Rzeczpospolitej, dokonując pierwszego rozbioru Polski. Próbą ratowania państwa było uchwalenie w 1791 roku Konstytucji 3 maja. Miało ono usprawnić działanie państwa, jednak najważniejszych jej założeń nie udało się wprowadzić w życie. Polska szlachta, która sprzeciwiała się konstytucji ograniczającej jej przywileje, zawarła w Targowicy konfederację, a więc bunt przeciwko królowi, i poprosiła o pomoc Rosję, co wywołało wojnę polsko-rosyjską. W 1793 roku, a więc w 2 lata po uchwaleniu konstytucji, Rosja i Prusy dokonały drugiego rozbioru Polski. Teraz na mapie widzimy ziemie zagarnięte przez Prusy, to są ziemie zachodnie, oraz przez Rosję w czasie drugiego rozbioru Polski. To co ważne, w tym drugim rozbiorze nie uczestniczyła Austria, która brała udział tylko w pierwszym i trzecim rozbiorze Polski. Natomiast wskutek drugiego rozbioru Polski widzimy Polskę, która jest już bardzo małym państwem, z takim dostępem do morza bardzo mało ważnym z punktu widzenia strategicznego i handlowego. I właściwie także społeczeństwo Polski w tym czasie, szlachta polska, zwłaszcza ta część patriotyczna, która uchwaliła Konstytucję 3 maja, zdawała sobie sprawę, że być może i najprawdopodobniej są to już ostatnie chwile istnienia państwa. W wyniku drugiego rozbioru Polski powierzchnia Rzeczpospolitej zmniejszyła się o ponad połowę. Król Polski był zależny od rosyjskiego ambasadora, a polscy patrioci byli prześladowani. Krajowi groził kolejny podział. W tej sytuacji polscy patrioci postanowili walczyć o utrzymanie niepodległości ziem, które należały jeszcze do Rzeczpospolitej. W 1794 roku zorganizowali powstanie narodowe, powstanie, czyli zbrojne wystąpienie ludności skierowane przeciwko władzy lub obcym wojskom, i na czele powstania stanął generał Tadeusz Kościuszko. Od jego nazwiska powstanie nazywane jest kościuszkowskim.
Generał już wcześniej wsławił się w walce z Rosjanami i był bardzo szanowany wśród żołnierzy. Przejmując dowództwo, Kościuszko złożył w Krakowie uroczystą przysięgę w obecności przedstawicieli całego narodu. Kościuszko ślubował m.in. walkę o odzyskanie polskich ziem i niezależności oraz że wszelką powierzoną mu władzę, wszelkie powierzone mu wojska będzie wykorzystywał tylko w tym konkretnym celu. I przebieg powstania kościuszkowskiego. Po złożeniu uroczystej przysięgi Tadeusz Kościuszko został naczelnikiem powstania. Jego armia liczyła kilka tysięcy żołnierzy, w tym oddział kosynierów, a więc chłopów uzbrojonych w kosy. Wkrótce wojska Kościuszki wyruszyły z Krakowa, aby połączyć się z oddziałami powstańczymi, które tworzono w innych polskich miastach. W okolicy wsi Racławice doszło do bitwy, w której armia Kościuszki pokonała Rosjan. W walce szczególnie zasłużyli się kosynierzy, którzy zdobyli armaty wroga i rozbili część rosyjskiej piechoty. Samo zwycięstwo pod Racławicami rozsławiło zarówno Tadeusza Kościuszkę, jak i kosynierów. Powstanie rozszerzało swój zasięg, Polakom udało się m.in. opanować Warszawę, jednak wkrótce do walczących Rosjan dołączyły wojska pruskie. Wobec przeważających sił przeciwników polskie oddziały zaczęły ponosić porażki, szczególnie dotkliwa była klęska powstańców w bitwie pod Maciejowicami. W jej wyniku Tadeusz Kościuszko dostał się do rosyjskiej niewoli, niedługo potem wojska rosyjskie zajęły Warszawę, a samo powstanie upadło. I przechodzimy do trzeciego rozbioru Polski. Klęska powstania była dla Polaków wielką tragedią, oznaczała bowiem koniec niepodległości. Zaborcy, a więc Rosja, Prusy i Austria, państwa, które dokonały rozbiorów Polski, zawzięcie ścigały przywódców powstania. Wielu z nich dostało się do niewoli i zostało wywiezionych w głąb Rosji. Sam Tadeusz Kościuszko był przez 2 lata więziony w stolicy Rosji Petersburgu. Po uwolnieniu wyjechał na zachód i już nigdy nie powrócił do Polski. W czasie, gdy toczyły się jeszcze walki, władcy Rosji, Austrii i Prus prowadzili rozmowy w sprawie ostatecznego podziału ziem polskich. Do porozumienia doszło w 1795 roku. Zaborcy dokonali wówczas trzeciego i ostatniego rozbioru Polski. Niedługo później król Stanisław August Poniatowski zrzekł się polskiego tronu. Rzeczpospolita na 123 lata zniknęła z mapy Europy. Dziękuję za uwagę.